Cześć, dawno mnie tutaj nie było. Dziękuję Ci, że interesujesz się w ogóle, co się dzieje z tym kanałem. Jeżeli obserwujesz posty, które publikuję, to widzisz też, że kondycja kanału nie jest zbyt ciekawa. Natomiast no, mam zamiar to zmienić. Absolutnie nie może to w ten sposób wyglądać. Przejdźmy sobie do tych wyników. Przygotowałem takie dwa screeny. Na pierwszym screenie widzimy wyniki kanału u samej góry z całego okresu, na dole w przeciągu ostatniego roku, czyli wyświetleń mamy łącznie 17 tysięcy w tym roku. Może się to wydawać sporo, natomiast nie jest tego w mojej ocenie wystarczająco dużo, bo jeżeli sobie spojrzymy na historię, na cały okres publikowania, to zobaczymy, że w 2024 roku filmów opublikowałem, tutaj na samym początku widzimy 5 filmów, ale to jest tak naprawdę jeden film i shorts. Te shortsy też nie zdobywały zbyt dużego zasięgu, więc tutaj liczymy jeden. No i tutaj mamy 5 filmów i w tym czasie możemy sobie oszacować, że zostało wygenerowane 15 tysięcy wyświetleń. Natomiast w 2025 roku filmów mamy 10, więc praktycznie dwa razy tyle, a wyświetleń mamy 17 tysięcy. To jest wynik, który jest absolutną porażką w kontekście kanału. Tutaj nie mamy się co oszukiwać. Spójrzmy sobie teraz na ranking tych filmów, jak to się prezentowało. Na pierwszym miejscu mamy film o dwóch lewych rękach. To jest film z samego początku roku, gdzie jeszcze te wyniki wyglądały dosyć fajnie, czyli prawie 3000 wyświetleń w ciągu tego roku się uzbierało. Później mamy film, który jest współpracą z profilem instagramowym Wiedza Mas. Pozdrawiam tutaj. No, film się też bardzo dobrze przyjął. Zawdzięcza to też w dużej mierze udostępnieniom, zasięgom Wiedzy Mas, więc jeszcze raz pięknie dziękuję. Więc tak, no mamy tutaj dwa takie dosyć mocne wyświetleniowo filmy. I następny film, który mamy, to jest Klepsydra manipuluje Oma i Staśko i Nitro. To jest nasze top 3. To top 3 to są jedyne filmy, które przekroczyły barierę 2000 wyświetleń. Co mamy na czwartym miejscu? Na czwartym miejscu mamy film z 2024 roku. Moje opus magnum do tej pory, czyli propaganda kapitalistyczna Iceberg, który cały czas systematycznie, powoli ciuła sobie te wyświetlenia. Bardzo mnie to cieszy, natomiast patrząc na te wyniki, patrząc sobie na terminy publikacji, czyli 14 maja najstarszy film z tej topki, a później nic ciekawego, jeżeli chodzi o same wyświetlenia. Cóż, no kanał się dosyć zwija. I teraz tak, prosty wniosek się tutaj nasuwa. Trzeba robić długie, wyczerpujące, angażujące filmy. No i z jednej strony fakt, to byłoby wspaniałe, gdybym posiadał przestrzeń na robienie filmów w takim formacie.
Natomiast obecnie tej przestrzeni nie posiadam, nie zapowiada się, żebym posiadał. Pewna systematyczność też chciałbym, żeby była zachowana, czyli żeby to nie były 4 filmy na rok, jeden film na kwartał, żebym nie był po tych filmach absolutnie wyczerpany, no bo takie coś możemy sobie ciągnąć przez rok albo dwa. W takim wypadku czeka mnie bardzo szybkie wypalenie, czego bym nie chciał, bo są rzeczy, które chcę robić, które wolę robić, zamiast robienia filmu, który zdobędzie w porywach troszkę poniżej 1000 wyświetleń. No, jeżeli wyprodukowanie takiego filmu ja potrzebuję 3 tygodnie, siedzę powiedzmy 2-3 godziny przed pracą, potem idę do pracy, wracam z pracy, gdzieś myślę o tym filmie, to nie, absolutnie nie może w ten sposób wyglądać. Ja muszę to zoptymalizować i gdzieś jest plan na to. Jeżeli wrócimy sobie do tych filmów, no to z 3 filmów stopki widzimy 2 filmy, które odnoszą się do innych twórców. Myślę, że to jest gdzieś klucz do tego, żeby ten kanał mógł jakoś funkcjonować. Bardzo mocno stawiam u siebie na temat propagandy kapitalistycznej i myślę, że analiza filmów innych twórców pod kątem przemycania takiej właśnie propagandy to jest klucz do odbudowy kanału i taki jest plan na przyszłość. Ostatni film, który się pojawił na kanale, czyli najpierw godność, potem komfort, potem cała reszta. To był film też ważny dla mnie, ponieważ gdzieś zapostulowałem takie hasło. No i w tym filmie to hasło tłumaczę. Jest to moja filozofia polityczna, jeżeli można to tak nazwać. I cieszę się, że ten film powstał, ponieważ przy kolejnych moich publikacjach będę mógł się odwoływać do tego hasła i po bardziej szczegółowe wyjaśnienia zapraszać właśnie do tego filmu. Natomiast no, to był ostatni film w formie takiego eseju nie odwołującego się do żadnej postaci. Jeżeli chodzi o tą naszą niszę lewicową, no niestety nie ma innej opcji niż podpinanie się pod zasięgi innych twórców. Próbowałem to robić. Nie chcę gdzieś wieszać psów, na przykład na Partii Razem. Natomiast fakty są takie, że w momencie, w którym startowała Prosta Ekonomia, to Konfederacja absolutnie ten kanał wspierała i mówiła, że potrzebujemy więcej takich twórców. No my niestety nie mamy takiego zaplecza, nad czym ubolewam. Natomiast ja się nie położę i nie będę płakał, tak? Chciałbym też gdzieś przemycać do tych filmów rzeczy, które robię, rzeczy, którymi się fascynuję. No, zajmuję się muzyką, to dosyć mocno akcentuję w tych filmach. W każdym filmie muzyka jest mojego autorstwa. Jest to rzecz, która mnie bardzo cieszy. Natomiast też myślę, żeby gdzieś dzielić się tą swoją twórczością. Teraz też jestem w trakcie robienia gry. Chciałbym, żeby ta gra odbiła się gdzieś jakimś echem. Myślę, że jakieś dzienniki deweloperskie pod kątem też takiego, powiedzmy, psychologicznego ujęcia postaci będę się starał publikować.
Generalnie tak, plan jest następujący. W 2026 roku planuję publikować, mam nadzieję, że przynajmniej jeden film w miesiącu. Chciałbym, żeby to były dwa filmy w miesiącu. To będą filmy, które będą się odwoływały do filmów innych twórców, tak jak na przykład robi to Ralindel. O cóż, kradniemy od najlepszych, tak? Jeżeli kanał będzie prosperował, będę go prowadził dalej. Natomiast jeżeli on przestanie prosperować, tak jak to wygląda na chwilę obecną, to trzeba spojrzeć prawie w oczy i po prostu angażować swoje siły w tej walce na froncie, który przynosi większe rezultaty, czyli najprawdopodobniej byłby to powrót do montażu filmów dla Ralindela. Myślę, że w ten sposób gdzieś to wygląda. Mam nadzieję, że w przyszłym roku się usłyszymy, usłyszycie mnie w trochę lepszym nastroju. Mam nadzieję, że moja gra w tym czasie już będzie przed waszymi oczami. Coś ciekawego, co się wydarzyło, to jest mikrodramka z tym 8. Cóż, myślę, że gdzieś merytorycznie wymieniliśmy się. No i co? Pozdrawiam w każdym razie. Dziękuję wam. Dziękuję wam za to, że jesteście, za to, że mnie wspieracie, za komentarze, bo absolutnie z waszej strony widzę, że zaangażowanie jest pełne i ja zawodzę gdzieś z miniaturami, gdzieś z tymi tytułami, z tym, że się kręcę wokół tej samej strategii. Czyli no, błędy są po mojej stronie. Nie chcę, żeby po prostu wasze zaangażowanie gdzieś się też przepalało. Myślę, że założenia są dosyć rzeczowe. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało też w przyszłym roku. Dziękuję wam. Dziękuję wam pięknie, że jesteście. Jeżeli chodzi gdzieś o jakieś zaproszenia, ktoś już tam wspomina o Discordzie. Myślę, że nie będę na razie zakładał Discorda. Później myślę, że jeżeli gdzieś te artystyczne rzeczy znajdą taką półeczkę na kanale, to wtedy spróbuję zaangażować jakąś taką kreatywną społeczność do tworzenia. Natomiast na chwilę obecną pod kątem politycznym ja nie mam, przede wszystkim nie mam przestrzeni do tego, żeby moderować takiego Discorda. Jeżeli chcecie się powymieniać jakimiś ideami, to oczywiście ja zapraszam na Discorda Myśleć Głębiej. Tam też mam swój kanał, taki powiedzmy publikacyjny, tak żeby gdzieś te moje rzeczy też mogły szerzej docierać, za co też ogromnie dziękuję. Dziękuję za takie zaufanie od kanału Myśleć Głębiej dla mnie. Absolutnie się nie poddajemy. Raczej jesteśmy jak Feniks z popiołu. I cóż, no dobrze, bo już się żegnam się czwarty raz. Dziękuję pięknie. W tym miesiącu jeszcze pojawi się film. Możecie w komentarzach zostawiać propozycje filmów, raczej nie kanałów, tylko filmów od razu, których na przykład czujecie, że coś jest nie tak, że coś jest przekazywane w sposób quasi podprogowy, coś w tym filmie nie gra. Wydaje się merytoryczny, ale wydaje się też zakrzywiający obraz tej rzeczywistości. Wysyłajcie mi te filmy, proponujcie mi te filmy. Nie link, tylko kanał, tytuł filmu, bo YouTube będzie ukrywał w przeciwnym razie takie komentarze. Dobra, dzięki, trzymajcie się, hej.